Skill test, basis, nawet ja zmieniłem tą furę.
Taki ten
No, nawet Sylo.
No, a Sylo zawsze nie zmienia.
Sylo nigdy nie zmienia, to prawda.
Czy nigdy nie zmienia, no.
A zmieniłem tym razem.
<clears throat> O.
Tym razem ja nie zmieniłem.
No, to...
No widzisz. To co
O, o,
O
świadczą zawodnicy.
o,
cię
Ej, nie widziałem
o!
ciul.
tych wybuchów tutaj.
O!
Sylo, jedź prawą, ja pojadę lewą.
Ja chciałem cię cyknąć delikatnie jeszcze, co?
To, to jest skill test.
Jaki limit klipów!
I co?
Dobra, opie.
<laughs>
Przelecimy.
Ajajaj.
Także git.
Niestety.
Niestety. Oj, panowie, jak was proszę, kurde.
Co się wydarzyło?
O!
Ale się...
Udaje ci się zniszczyć Sylo.
Poczekaj.
A mi się Hogaty udało samego zniszczyć.
Poczekaj, do tyłu! Cofnij się!
A Shepard zaraz wybuchnie, bo oni się pali, palą mu koła.
Tak wiem.
Tak, tak, tak.
Dobra, jadę.
Dobra.
Dobrze.
Easy, easy.
Alleluja!
Wsadź w dupę, Shepard,
Co ty, co, co, co,
Co?
rękę.
co?
Sylo, co?
Co ty, co? Co?
Ram pam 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 pam.
Sylo, co?
Sylo, co?
No co to za tekstura?
Marrakesz!
Że para...
Sylo, what?
Co?
Dobra, nie mam... <laughs> O, bo jeżeli... Ojej, oj.
O kurcze, pieczone.
Szczura, pam pam. Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Nie potrzebuję, nie potrzebuję tutaj tych, nie? W sensie opon w tym samochodzie.
A, to taki trik jest.
Tak, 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 taki trik, Sylo. Dobrze zauważyliśmy ten trik.
Tak.
Jaki trik, panowie?
O,
No właśnie.
Opowiedzcie.
ale to cię, ale cię, ale cię wykorzystał ten zawodnik drugi.
No bo go obróciło dzięki temu
<laughs>
Makakresz.
dobrze.
No.
Czemu? Do tyłu!
Pago!
Na razie, Sylo.
W ogóle Pago prawo jazdy zdał, widzieliście?
Na razie, Sylo.
Ta, ta. Już był
Sylo,
Nawet do Warszawy sam
ostatnio na
wyrzuciło cię.
samochodem przyjechał.
przejażdżce nocnej.
Sylo, wyrzuciło cię. Halo?
No i co?
Gdzie go wyrzuciło?
A, nie wyrzuciło?
Co, co, co,
Nie.
Okej, to może
co ty za
Co ty?
mnie.
wyszalone odwalasz? Z jakiś szajs.
A, o.
A czy ten zielony zawodnik może stąd palić gumę z tym swoim
O.
<clears throat> Autobusik.
autobusikiem? Niebieski też już by mógł?
Czy mogę w prawo skręcić, którym
Nie
To jest
mamy
możesz?
błękitny, ignorancie!
przejechać?
Niebieski
<clears throat>
A nie, żeś mnie w tego?
jest dla mnie.
Teraz pchnij.
A sam się pchnij! Wypadowa mnie stąd boczek, no!
<laughs> No jadę przecież normalnie jak człowiek.
Ja przecież!
No. Pchasz się.
Sam będziesz teraz skręcał w prawo. Ty, ale ja, ja, to, ja to byłem pierwszy Sylwester, Sylwestrowi.
Nie będę, patrz jak jadę. No boczek, jedź, no!
No jadę, no co, co, ale co ty narzekasz? Co ty masz dzisiaj, jakiś dzień konia,
No jak on się blokuje tu, no.
Marquez.
No.
czy, czy o co chodzi?
Uff. Już miałem... Już, już, już miałem, już miałem się denerwować. Już miałem się denerwować.
Się nie denerwuj.
To Sylo ma dzisiaj.
O, Brico marsze. O, Sylo to jest totalny koks.
Przez boczkę będę wieszał.
Ja tu ładnie mówię do Syla, a potem...
O. No, F-kę klikam i robię tam.
A potem, a potem, a potem będzie znowu w tytule. Shepard był dla mnie niemiły.
<laughs>
<laughs> A, tak, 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 było.
<laughs> A to był, a to był, to był ten moment, w którym byłem, i ten wyścig, na którym byłem najmilszy dla niego na tych, wtedy na tych nagrywkach.
Było. <laughs> To nie fajnie, skoro w najmilszym momencie byłeś niemiły dla
Nie był dla mnie miły.
No, czyli muszę być po prostu najbardziej niemiły dla Syla i nie będzie taki.
Sylwestra. <laughs>
Ale Syl, Shepard był dla mnie tym razem miły. <laughs> Taki, to oczekuję takiego tytułu.
<laughs>
Na taki czekam.
Ale porobiłem szybciutko to.
Tym razem Shepard był miły.
Wiesz, co było to, jak napisałem ci tam wtedy komentarz?
A kiedy Sylo gramy?
Nie, w sensie, jak ten, jak napisałem tam komentarz, a Sylo mi odpisał buziol. <laughs>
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 Ale Sylo się taki luźny w Warszawie zrobił bardziej, nie?
Tak, on się bardzo luźno.
Jaki luźny, jaki luźny, chłopaki.
<laughs>
Co jest grane?
<laughs>
Nie, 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 no.
O Jezus. O, zabawne to było,
Nie przesadzajmy.
A nie, miałem powiedzieć, że złapał więcej luzu, oczywiście o to chodziło.
zabawne. <laughs> A.
Jestem gigakoksem.
Że nikt se nie pomyślał.
No.
No a co tam gadałeś jeszcze wcześniej? Bo coś, coś
No, Pubgu
No
mówił ten.
gadał.
pubga, kiedy pubg jakiś, coś.
A. No grałem dzisiaj na przykład chwilę.
Aha, okej.
A, zdenerwowałem się trochę.
Okay.
<laughs> Ale fajnie się gra.
Ja
Ja dźwignię
A może dzisiaj
tak ostatnio
mogę.
później jakiś pub?
miałem, ja tak ostatnio miałem, że się u- ugadałem z Paxem
A można, można.
Okej.
i z Liskiem i siema, gramy w Fortnite'a i było tak, że wygraliśmy pierwszą gierkę. Potem drugą przegraliśmy, trzecią przegraliśmy i, i znaczy się Pax powiedział, a nie chce mi się grać w tę grę, głupia jest.
Okay. <laughs>
No dobrze powiedział.
I wyszedł.
Bardzo dobrze powiedział. To prawda.
To jest głupi po prostu.
Hmm, Fortnite grali.
Taka jest prawda.
Sto...
No tak.
Stare dziady. Się.
<laughs>
Mhm.
Czepcie się czegoś normalnego, poważnej roboty, nie wiem, typu pogranie.
Tak.
Stare dziady.
Pogranie sobie w Simsy czy jakieś My Little Pony, a nie Fortnite.
Stare dziady. Ale to prawda, ja tam, ja tam młody młokos jestem wśród nich.
No głąb chyba jesteś.
<laughs> Wśród, wśród was też przypomnę, panowie.
<laughs>
<laughs> Ja
Ty
Kiedy, jak tam, jaka...
nie wiem, o czym mówisz.
gówniak jesteś ogólnie, rudy.
No, no, gówniak, tak, tak. Ile ty Sylo tam masz lat?
dwadzieścia siedem będę miał za dwa tygodnie.
trzydzieści osiem.
No trzydzieści osiem prędzej.
Ile?
dwadzieścia siedem będę miał za dwa tygodnie.
No, <laughs> a ty, Hogaty, dwadzieścia?
Chyba skończone.
A ty, Hogaty, ile? Przypomnij?
dwadzieścia osiem.
Ja też mam dwadzieścia siedem skończone w tamtym roku.
Tak, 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 tak.
dwadzieścia osiem boczek będzie miał, no.
No ale nie mam tyle skończonych
dwadzieścia osiem,
O
jeszcze, ja dopiero w
oj, oj,
Jezu, boczek, nie
październiku.
oj!
filozofuj, stary dziad jesteś i...
Ale taka prawda.
I C jeszcze do tego, nie powiem, cwaniaczek, no.
<laughs>
No ale ty, ty też jesteś Sylo, Sylo,
Co?
<laughs> Co?
Sylo.
Ja jestem gigaczadem, mam dwadzieścia siedem, jestem
Ja tu, ja mogę was
Sylo,
gigaczadem.
wyzywać, stare dziady, stare pryki.
dzieciaczku.
Pytam się,
Nie, Marquez
A co ja
kiedy czy jakaś
może tak
mogę
trumna?
powiedzieć.
powiedzieć?
Dobra, Marquez tam nie gada, <laughs> zacznijmy.
Marquez, powiedz, powiedz do Sheparda, ty stary dziadzie.
Stary
Shepard
Tak powiedz, no.
dziadzie.
to śmieć jest stary już, o.
O, ty, Marquez, a jakby ci, <laughs> jakby ci Hogaty powiedział, żebyś włożył
Tak mu powiem.
<laughs> Nie, dlaczego miałby to robić?
rękę do wulkanu, to byś tak zrobił?
Żebyś mu rękę do dupy włożył, to byś włożył?
Nie powiedziałbym mu tak.
<laughs>
Dla Syla chyba, bo taki luźny.
O, widzisz, Sylo? Żart z kategorii śmieszne.
<laughs> Tak.
<laughs>
Dobra.
O, było zabawne. <laughs> dwadzieścia...
No i on będzie się śmiał teraz przez dziesięć minut.
Ty, ej, rozkminiasz to, Hogaty, Hogaty, ale poczekaj, rozkminiasz to, że za rok, za rok o tej
Bo mu powiedziałeś, że śmieszne.
Trzy dychy będziesz miał?
porze, nie, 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 jak ty, co ty,
Nie, Sylo, ty umiesz liczyć?
A nie, dobra, za dwa, za dwa.
ty umiesz liczyć? dwa dziewięć, będziemy dwa dziewięć, rozumiesz?
No za dwa lata mówię.
dwadzieścia dziewięć za rok będziemy się śmiać, że ma prawie trzydziestkę, ty to
Co?
Ty już się możesz śmiać.
rozumiesz, Sylo?
A czaisz to, Rudy? Za dwa lata, za dwa lata trzy dychy będzie miał.
Ja też będę się... No, Jezus Maria.
Ty, a czaisz, że za trzy lata kto będzie miał trzy dychy?
No. <laughs> Szutkał tam.
Tak, on nie wie.
On jeszcze nie wie.
Hmm.
Dotar- nie, dotarło do niego, czekaj, bo dotarło.
O kurczę. <laughs> Tak, tak, dotarło, dotarło.
To nie było śmieszne akurat.
Oj, oj, oj. <laughs>
Dzięki Sylwester, dzięki, dzięki.
To wcześniejsze było bardziej zabawne, że boczek trzy dychy będzie miał już prawie.
No.
Ja cię dupię, boczek.
Ja jeszcze mam cztery latka. O, uff.
O, to tak. Ty rudy, to rudy. <laughs>
A, co, nie wiem, co to ma do rzeczy, ale dobra. Niech i tak będzie.
Nic.
Totalnie nic. A, dobra.
Nie no, ale fa fajny bieg jest teraz, chłopaki. <laughs> Boczek nie złapał punktu dalej.
Już, Sylo, to już drugi raz.
Czekaj, bo to są złote myśli, złote myśli, złote myśli.
<laughs> Ale jakżeś poleciał.
Już, tak, ja, ja już tak dwa razy tam poleciałem. A trzeci, przypomnę, ty mnie wyrzuciłeś.
Ej, śmiejcie się z boczka teraz. No ja przejechałem, ha.
Raz, także. No, <laughs> a mnie wyrzuciłeś.
Ja przejechałem. <laughs>
No tak. Mnie wypchałeś na skill teście, na takiej rzeczy niefajnej.
No i tam, no i tam jak żeś jechał jak dęciak. Jak nie fajnej.
A. No, no niefajnej, no jak
Jechałeś prawie jak trzydziestolatek, no.
Proste to jest.
czwarty raz powtarzam, żeby wjechać.
Jechałeś jak prawie jak trzydziestolatek, panie Hogaty. No cóż mam powiedzieć więcej.
No.
No. Hmm.
Hmm.
Jeszcze przepisowo będzie jeździł. Y.
Ja jeszcze w dowodzie mam połowę tej deka... Nie. Nie!
No.
Ta, ja do, dowód to ja za rok będę musiał wymienić, bo mi się skończy
Skręcić chcę.
Nie możesz tam skręcić!
już.
Debilu!
Jak nie?
Mutant, jak się zaczyna... Wypad!
A tu?
Aj.
Normalnie? Do
Ale
Tak, nie, no
przodu?
że Boczol blokuje
wypad! No!
No dobra.
trasę.
Już Ewkę palę.
No, tak, jesteś zabawny.
Nie, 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 nie. O, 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 o.
I jakoś wjechałeś z czegoś. No, nie można!
Ale nie, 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 ale to dlatego, że ja się tam zatrzymałem.
Nie można! Nie da się, nie da się wjechać!
O, no nie da się, no bo nie da się wjechać.
No, no, co wjechałeś, no wjechałeś.
No nie dało się wjechać. Ale to nie... No dobra.
Ale to są fale, ty, podsiadło.
No wjechałeś dosłownie.
Podjeżdżaj tutaj, bo, bo o kurczę, nic nie widać.
Trzeba się e, ro spędzić, rozumiesz? No nie.
Eee, rozpęd.
Do końca.
O, żeż ty w dupę. Serio trzeba na wstecznym tutaj sypać?
No nie. No tak.
Czy naprawdę nie może wolniej troszeczkę ten autobus?
Nie.
Czy naprawdę nie można tutaj było dać?
Nie.
Naprawdę, panowie, nie możecie przestać narzekać.
Czy naprawdę zamknij dupę?
Nie.
Ile wy macie lat? A, w sumie. Okej, nieważne.
trzydzieści. <laughs>
To już ten wiek, w którym można.
<laughs> Można, rozumiem.
Na wszystko.
Na emerytury za duże.
Aha. <laughs>
Że nie ma.
Ej, zabawne to było!
Nie ma.
Sylo! Ej! To było naprawdę zabawne!
A wiesz, co jest najgorsze?
Jest jak jest.
Że on się nie śmieje z tych żartów, które mu wyjdą.
Ja właśnie wiem! <laughs> No.
No co?
Mm.
Na wsteku.
Tak, na steku, dokładnie.
Ta, na, na, na wstecznym trzeba cisnąć, no.
Na steku.
Na stejku.
A stejka bym odupił może.
Mhm. O!
Chociaż nie, parówki jadłem, nie chce mi się stejka. <laughs>
Mhm. A to co mają parówki do...
Kumacie, to jest ta sama skala jak coś, nie? Jedzenia. Stek, parówki.
Al... Tak, parówki.
Jadłem parówki, nie chce mi się stejka.
No ta fala!
Przychodzisz do takiego, wiesz, dobrego, dobrej restauracji i tak przychodzi do ciebie taki kucharz dobry i mówi, no może pan tego steka tutaj,
<laughs> Nie,
A,
coś ten,
parówki.
a parówki jadłem już dzisiaj.
tego, ten, a ty, nie no panie, parówki jadłem dzisiaj już.
Parówki, nie no, proszę pana, pan chce mnie zabić, przepraszam.
Ja, ja już dzisiaj jadłem parówki, no.
Oj, Hogaty, poczekasz.
Co, drugi raz mięso? No nie mogę poczekać w tym miejscu, ty masz respa tu, nie?
Numć.
Więc...
Panie, ja się parówek najadł. <laughs> Nie, kończę ten wyścig, nara.